No tu i dowódcą zmiany dzisiaj. Panie komendancie, panie dowódco, jak to by nie zwać, proszę pana, powiem tak panu pokrótce i tematycznie. Jesteśmy tym oburzeni, bo jest taka sytuacja inna, jest to dużo tajniaków, chodzi wśród nas i podburzają, żeby pójść na tory. I nie miejcie do nas żalu, jak dojdzie do jakiegoś incydentu. Specjalnie prowokują rolników. Jednego po prostu usunąłem, powiedziałem, że pojechał do domu do swoich kolegów, a poszedł na waszą stronę. Chodzą między nami, prowokują, żeby doszło do jakiejś eskalacji. Nie tędy droga, szanowni państwo, jak macie tych swoich podopiecznych, proszę ich wziąć stamtąd, żeby nie było prowokacji, bo później będzie na mnie, bo pani sekretarz dzwoni, że w każdej chwili będzie protest rozwiązany. Chodzą, namawiają wśród nas, żeby doszło do jakiegoś incydentu. My tego nie chcemy, ja deklaruję jako tu organizator, że cały czas tonuję, sam pan widział, prosił mnie pan, żebym wyszedł na tory, sprowadziłem ludzi na dół. Na to nie mam wpływu, to są ludzie przyjezdni. Ja z swoją podkarpacką oszukaną wsią jestem cały czas na przejściu, a jest inne grupy społeczne, szanowni panie, ja na to naprawdę nie ma, niech pan się nie gniewa. Apelowałem jeszcze.
Pana, ja się nie gniewam. Ja się nie gniewam.
Proszę bardzo.
Kwestia jest taka, że pan jest organizatorem tego zgromadzenia.
Tak.
Pan odpowiada za całość tego zgromadzenia.
Tak.
I za tych ludzi, którzy są teraz na tym zgromadzeniu, też pan odpowiada. Jak pan nam wskaże te osoby, które tam nie stosują się do pana poleceń, to my wtedy podejmiemy interwencję, tak?
Proszę pana, jaki mam wpływ, przepraszam bardzo, na osoby przyjezdne? Ja mam swoich ludzi, są w koszulku Podkarpacka Oszukana Wieś i to apelowałem do pana wójta i na tym.
Ale według ustawy o zgromadzeniach tak to właśnie wygląda.
Ja doskonale pana, ja pana też doskonale rozumiem, ale nie mam wpływu na ludzi przyjezdnych, proszę pana.
Ja ustawy nie pisałem,
Oni sobie robią jakieś protesty spontaniczne, mówili, idą sobie pooglądać, zobaczyć. Ja już nie mam takiej władzy, że bo to jest demokracja, jest w wolnym kraju. Ja nie mogę go naciskać, nic mu nie mogę zrobić. Grzecznie do pana dlatego apeluję. Proszę mnie, będą incydenty. Ja do tego będę do pana apelował, będę się z prośbą zwracał, żebyśmy tu współpracowali i wszystkim deklaracjom, jakie będą problemy.
Pan wie, że my zawsze współpracujemy.
Jak najbardziej, szanuję was za...
Jesteśmy tutaj po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo i protestującym, I innym uczestnikom ruchu.
Jak najbardziej. Dlatego będzie sytuacja ekstremalna, ja za nich po prostu będę panował to, co będzie mojej po prostu gestii, to, co będę chciał wam pomóc i tak samo szanuję wam za to, że nam pomagacie jako polska policja. Szanowni Państwo, bardzo dużo pomocy mamy od względu podburzają porządek, oni nie protestują, oni nam pomagają. Niech to idzie w eter, bo ukraińskie strony cały czas tutaj obarczali polską policję, że to polska policja protestuje, że to polska policja przyjmuje. Absolutnie, wykluczam temu. To my, rolnicy, protestujemy. Polska policja pilnuje tylko jedynie tutaj porządku i z literą prawa robi tak, żeby wszystko było zgodnie, żeby poszło to w eter. Niech ukraińska strona nie obarcza naszej policji, bo robi wszystko zgodnie z literą prawa. I my tu współpracujemy i robimy tak, żeby było dobrze, szanowni państwo. Mówię, nie mam do końca wpływu nad tymi, są ludzie ze Solidarności, są innej opcji. Niestety są to ludzie przyjezdni, też jako jeden człowiek nie mogę tego wszystkiego tak zadłubić i tak załatwić. Są przyjezdni, my de facto mamy zgłoszony protest, szanowni państwo, na przejściu pieszych i my tego się trzymamy i ja tam z nimi przebywam. Ale już grupa ta, co tu jest, tutaj chodzi z przodu, ja na nich nie mam wpływu i niestety tutaj służby porządkowe muszą zainterweniować, jeśli dojdzie do jakichś incydentów, szanowni państwo. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.